O. Nie. Ech, dobra już. O, zapalą. Dzisiaj to ja za chwilę idę do pracy. O, wezmę sobie telefon. Tutaj chyba gdzieś mam. O, tutaj chyba mam położony. Śmieci. O, coś stało z moim telefonem. Dobra, ja sprawdzę sobie. O, mam telefon. Muszę coś. O, tutaj coś jest. Akurat, że w naszym domu jest. Ty o tym nie wiesz, dobra? Że w naszym domu jest portal. To chyba tutaj, bo na zdjęciu jest to samo. Skąd? Kto? A, bo wczoraj wtedy ten gościu to zrobił. Pamiętam ten gościu. Kurde, kurde, kurde. Gdzie mój telefon? Nie, chyba to dziwne. Bo ja nie mogę. Co wie, coś z moimi rękami się chyba stało. No. Widzowie, o, nie przywitałem się. Nie przywitałem, au, dobra. Nie przywitałem się, widzowie. Poczekajcie, przywitam się. Dobrze. Muszę się ten... Elo, elo! I witam na moim kanale. Witam ja was, Marcinek. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zająć się dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę. Widzowie, dzisiaj widzieliście, że na początku, że portal jest w naszym domu, ale nie będę tego mówił tej z restauracji, z tej pani z restauracji, chyba się już obudziła, restauracji.
Z tej pani z restauracji. Bo ta pani restauracji coś... No nie będę na razie jej... Powiem jej to w pracy. Dobra, to idę. O, cześć, cześć!
Hej.
Obudziłaś się. Obudziłem też się. Zamkniesz dom? A nie mogę. Możesz zamknąć dom?
Tak, zamknęłam już.
Chyba, poczekaj. Tak, zamknąłeś.
Teraz jedziemy do pracy.
Dobra. Musimy pójść do pracy. Chodź.
Dobra, czekaj.
Ja jestem... Teraz dzieci mają WF. Czy co mają WF?
Tak, mają dwa WF-y.
Dwa WF-y?
O, szybko, szybko, wsiadaj!
Gdzie ty? Gdzie ty? Dobra, tutaj jesteś, dobra. Dobra, lecę, lecę, lecę.
Szybko, masz 5 minut.
Szybko, szybko, szybko. Leć, leć, jedź! Jedź, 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 jedź. Będę musiał coś ci powiedzieć w szkole, ale po lekcjach, dobra? Dlaczego ty walnęłaś w ten?
Gdzie masz swoją komórkę? Swoją, swoją! No co tak się zachowuje? Wywala mnie, krzyczy.
Przepraszam, widzowie, że tak zrobiłem. Dobra. A gdzie ty jesteś? Już jesteś na szkole?
Tak.
A ja muszę się przebrać jeszcze. Już jesteś? Muszę się przebrać za WF-istę. Muszę się przebrać. Jakie ja miałem ubrania, pamiętasz? I to chyba. Dobra, lecę, lecę, lecę. A jeszcze ten moja buzia. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Kolejne zajęcia. Dlaczego to jest pani? Jesteś? Ale nie, że inne dziecko. Ale dlaczego pani tam skakała? A, bo pani chyba tam po prostu. No dobrze, no to... A dobra, to proszę pani, dobra. No to, a dziecko, dobra. A dobra, no to po prostu ty się przebierasz do pracy, dobrze. To ja czekam na dziecko. Dobra, czekam. To ja na razie, widzowie, pójdę zobaczyć, jak zwiedzić moją szkołę, bo tamta mnie nie przeprowadziła po szkole. O tej toalety, bo jest moja idealna toaleta. Czy my mamy... A nie, to jest lighting room.
O, jakiś kwiatowy. O, rysunek. Można rysuję. A nie, to dla uczniów. To jest na plastykę chyba.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, to dzień dobry, dziecko. Cały czas ty, dziecko, jesteś podobna do takiej jednej tej, ale wiem, że... Bo pytałem się tej dyrektorki, no i że nie jesteś jej dzieckiem. Prawda?
Prawda.
Nie mogę zapalić. O, dobrze. Dobrze, to dzisiaj będziemy mieć poranne... Nie. Nie. Ręce do góry, zawieszony. Stróż prawa. Dlaczego zgasiła światło? Dlaczego zgasiła światło, dziecko? Dziecko zgasiło światło. Dobra, bez dzisiaj ze zgaszonym światłem. Teraz... Dobrze, dobrze. Usiadamy. Połóż się. Skradanie. Skradamy się. Skradamy się. Skradamy się. Dziecko, widzisz mnie? Wyrzuciło mnie. Widzowie, wiem, że mnie wyrzuciło. Z gry jak zwykle. A, chyba już się skończyły lekcje. A nie, a nie. Czekaj. Zobaczę, czy miały być dwa WF-y, czy jeden. Zobaczmy. Ale pani mówiła, że dwa, ale zobaczę na telefonie. Przebiorę się za siebie. Gdzie ja mam telefon? O, zobaczę. Sprawdźmy.
O, widzę. Dobra, to czas jej powiedzieć. To nie mamy, tylko jeden, dobra. No to jak tylko jeden, dobra. To idę, ona pewnie już jest w domu, bo się skończyły. Nie wiem, dlaczego dzieci w tym... A, bo jest rozpoczęcie u nich roku, dobra. To lecę. Zrobię swój dom. A i nie ma. Dobra. A, bo mój dom, dobra, bo mi się... Dobrze, tamto dziecko chyba już wróciło do domu. Dobra. Jesteśmy. No i piękny dom znowu. Kim ty jesteś? Halo, a, to ty, dobra, cześć.
Hej!
Bo mam powiedzieć to Gabi, tak? Gabi? Ale ciebie dawno nie było. Dlaczego ciebie dawno nie było? Powiedz.
Po prostu nie mogłam.
Ale głośniej, głośniej.
Po prostu nie mogłam.
A, dobra, ale wiesz, że tutaj ze mną taka pani mieszka?
Aha.
Bo właśnie z nią miałem pójść. On taki portal jest i nikt go nie sprawdził i to jest nasz w moim domu i jej.
Aha, tak. Mam taką jedną sprawę do ciebie. Bo tą panią to byłam ja.
Naprawdę?
No.
Co? To teraz, jak teraz razem mieszkamy?
No.
No to teraz trzeba, to teraz razem lekcję. Będziesz musiała wszystkim dzieciom powiedzieć. Dobra, no to musimy...
Bo ja uczę przecież właśnie w szkole.
Lecimy do portalu?
Dobra.
Zobaczymy, gdzie nas zawiezie. Tylko chodź. Chodź, chodź na dół. Lecimy do portalu. Dobra, wchodzimy. 3 i potem ty po mnie, dobra?
Hmm?
3, 4 i razem, dawaj, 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 razem.
O, gdzie my jesteśmy? <gasps> Gabi! Jesteśmy w tym! Rainbow Friends!
Super, wchodź!
A dobra, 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 wchodzę, wchodzę. Jesteśmy w Rainbow Friends, Gabi.
Fajnie.
A, ty inaczej wyglądasz. Ale jesteśmy w Rainbow Friends, super. Jest. Ja mam chyba po angielsku. Jesteśmy razem. Jest. Loading, ja mam Dobra. Czekamy na tych. I oczekujemy na innych graczy. Dobra. Widzowie, widzicie? Ten portal nas przeniósł do Rainbow Friends gry. Widzicie? Tak to czasem jest. Tak to czasem jest, że można się przemienić. Dobra, może coś w shopie kupimy? O, szkoda, że tak malutko. Ale jeszcze będę chyba zbierał. O dobra, zaczyna się gra. Dobra. Jesteśmy w autobusie. Ale to tak było, widzowie, że mnie tak od razu mnie wyrzuciło z gry, włączyła mi się gra, no i po prostu ja nie miałem kontroli, tylko od razu było...
Oddworld! Idziemy do wentylacji.
Czy ty wykryłaś? Przenieśliśmy się od razu, że nie miałem kontroli, ale od razu mnie przeniosło na Rainbow Friends. To jest też...
Idziemy do wentylacji, żeby nas nikt nie złapał. Musimy przetrwać, bo my już przetrwaliśmy ostatnio do końca.
Tak, wiecie. Ale teraz się przenieśliśmy, no i jeszcze ciekawej. No to już wiemy, kto to jest. Ten Red. To jest Red. Dobra. O nie, ta scenka, dobra. O, coś tam, coś tam. My blocks fell over. No dlaczego ty bekasz?
Wszystko, co musisz zrobić, to jest znaleźć i odłożyć powodzenia.
A ja mam po angielsku, a ty po polsku. Nie wiem dlaczego.
Dobra, szybko, wentyl.
Dobra, lecę, lecę, lecę.
Nie chcę złapać żadnego klocka. Kurde. O, już myślałam, że to ja mam. Albo nie, robimy tak. Dobra.
Mam już dwa klocki.
Tu jest i kolejny tam dalej, tu gdzieś.
Dobra. Dobra, mam tam.
Tu gościu ma chyba 5.
Mam tam kolejne. A ja mam kolejne, zobacz. Mam kolejny klocek tam. Ja mam kolejny tam klocek. Dobra.
Dobra. No nie tak dużo nam zostało, ale troszeczkę jeszcze tak. Może tam coś jeszcze. Dobra, gramy dalej. Dobra, lecę, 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 lecę. Dobra, jesteśmy. No i ja idę chyba do tego pomieszczenia, prawda, Gabisia?
Prawda?
Dobra, lecę, lecę, lecę. O 14 już mamy tych klocków. Dobra, nie
No jeszcze 10.
Jeszcze 10. Chyba tak. Dobra. Lecę tutaj. No i tu.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj jestem.
Mhm. Nie.
Dobra, chowam się znowu pudło.
Przyjdź do naszej wentylacji.
Nie, ja nie mogę.
Tak, ale ja pójdę z tobą. Będę chodzić z tobą. <coughs> Tylko chciałabym, żebyśmy byli razem.
Chciałem, żebyśmy to przeszli szybko i sprawnie.
Jeszcze zostało 7 klocków.
Gdzie jeszcze?
Możesz się odkryć, bo tu nie będzie.
Tutaj spróbuję zobaczyć. O nie, znowu ktoś zabity. O nie. Może tutaj pójdę. Nie.
Bardzo dużo osób jest. Deszcz pada.
Dużo?
Ja wyszłam i on mnie widział.
Dobra, widzowie. Ale chyba Gabisia chyba musimy to przejść, żeby wrócić do naszego świata.
No.
Do Brookhaven. Przestraszyłaś się. Ja już tyle klocków mamy. Jak mamy wszystkie, a tam może jeszcze. Dobra, ja znowu się chowam. Tutaj idę. Tam jest chyba blue, tam gdzie są te kropeczki. <gasps> Gabi się zabito. I po tej planszy ja się przeniosę, dobra. A ja... No zobaczymy, po której planszy ja się przeniosę. Dobra, o nie, Gabi chyba się przeniosła do Brookhaven. No i zginęła. A może jak ja zginę, to też się przeniosę, no nie wiem. A ja chyba zginęła, Gabi zginęła.
A za oknem miałaś ścianę, mur do wiesz.
Tutaj idę. Coś ci zajmie. Dobra, wchodzę tu na górę. Udało się! Jest! Dzięki. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. O, chyba się. Green? O nie, ale ja się chyba przeniosę. O nie. A, dlaczego? Coś dzieje. A, a,
To pierwsze co wejdą do tych, a nie tam.
a, a, a. Zostaw, zostaw.
Oj, wiem, wiem, ja tam mam faceta mięso nazywanego.
Wow, jestem... Powróciłem do Brookhaven! Tylko... Powróciłem do Brookhaven, widzowie! Byliśmy w świecie Rainbow Friends! Super, jej! O, klub jakiś. O nie, nie mogę wejść chyba. O, tutaj coś.
Dobra, idę na górę do mojego domu. Ech. Ja nie muszę zrobić najpierw chyba. Jest. Gabi! To ona! Napiszę. Hej. Hej, jej, ona powróciła tylko. Romatę? Co to znaczy? Romatę? Nie wiem co. Ale co się stało? Gabi! Dlaczego jesteś zdenerwowana? Ona nawet nie mówi, ale przeżyła, widzowie! To była dopiero przygoda z Rainbow Friendsem. Super. Spotkaliśmy Rainbow Friendsa i okazało się, że Gabrysia jest tą nauczycielką. Czy coś powie? Czy coś powie? Czekaj, czy ja mogę na... Ej, myślałem, że na jej główkę może. Halo? Gabisia?
Hej, wróciłam.
O, teraz mówić, super! Dałem ci główki. Dam ci... Teraz. Dobra. No cześć, kurde, myślałem, że umarłaś. No umarłaś, ale przeniosło cię do Brookhaven. Ale ja przeszedłem pierwszą i mnie też przeniosło.
<gasps> Chodź!
Teraz będziemy mieć chyba przygodę z Rainbow Friends. Co? Gdzie ty?
Jak jest basen, to zeskocz.
Gdzie? Jak jest basen, to zeskocz.
Daj.
Wiem, tutaj, tak?
Tak. Nie. Tu. Tu.
Tu?
Tu.
A widzę cię tutaj, dobra. Cześć!
Hej, i teraz idziemy tu.
Ty chcesz iść do kościoła?
Tu nie ma trumny.
Chodź. Dlaczego siedzę? A.
Włamiemy się do kogoś do domu. Tepnij się pod 11.
Ale nie, już jest... Dobra. Widzowie, to już jest koniec odcinka. No dobra, może jeszcze A może w kolejnym odcinku okradniemy dom. No to to już jest koniec odcinka, no to pa pa pa!
Pa!